Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze nowinki. Zapraszam. Randki, wątki romantyczne, ale pytanie jest jedno. Czy ona jest wilkiem? Is She a Wolf? Można już oglądać na Netflixie. Czyżby to była kontynuacja kultowych uciekających kurczaków? Chicken Run: Dawn of the Nugget. Premiera 15 grudnia. Zdobywca gór, z zawodu fotograf, zdobywa szczyty Alp. Race to the Summer. Premiera 4 października. Jak można założyć szemrany startup farmaceutyczny? Pain Hustlers. Premiera 27 października. Mnóstwo zgonów w małej górskiej miejscowości. Czy za nie odpowiada seryjny morderca, czy prawdziwa bestia? Creature. Premiera 20 października. 12 lat trzeba było czekać na kontynuację Małych Agentów. Jedna z serii mojego wczesnego dzieciństwa, więc jest sentyment. Pytanie, czy ten film to powiew świeżości, czy odgrzewany po raz kolejny kotlet w nowej oprawie? Mali Agenci: Armagedon. Premiera 22 września. To są już wszystkie nowości, o których zamierzałem dzisiaj wspomnieć. Spokojnej nocy życzę.